Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest Purpose.
Hello.
Witamy was w kolejnym odcinku mineModowych Przygód. Pamiętajcie, ostatnio dolecieliśmy tutaj, teraz sobie stąd gdzieś polecimy dalej. Swoją drogą, jeśli oglądacie teraz ten odcinek, to wiecie, że teraz też o tej samej godzinie wleciał do Purpose'a odcinek z mineModowych, ale inny, także wiecie. Macie, macie podwójny odcinek, także nie dziękujcie za tą super mega informację, po prostu oglądajcie.
Tak jest. Dobra, dzięki, dzięki. To wsiadaj i od...
Dobra, tak, jestem już.
Tu, tu.
Lecimy dalej. A co, zapomniałeś się i inne mineModowe nagrałeś?
Tak, dokładnie tak.
Hehe.
No tak, tak, tak.
No nie, nie wiem, jak to zrobiłeś, skoro tu ciągle jest samolot i ciągle tu stoimy, ale dobra.
Oj, no widzisz, to są, to jest magia po prostu. Magia, magia YouTube'a, magia Minecrafta, magia P L, magia Y i tak dalej.
Magia P. <laughs> No.
Wszystkie, ja, ja, ja po prostu ogarnąłem wszystkie magie naraz, to już jest wyższa technika, level Asian.
Tak, dokładnie. Kolejne góry mamy tutaj.
I słuchaj, i kolejne wodospady takie ten, co ty je takie lubisz.
Śnieżne. No, z lawą. A właśnie, od razu dziękuję za wszystkie łapeczki w górę, naprawdę dziękuję.
Lawowe, no.
Jest cool, naprawdę. O!
Wow!
Coś jest!
You have reached the edge of the world.
O, shit!
No i straciliśmy samolot.
<laughs> O nie! <laughs> O fuck.
To jest właśnie ten sam numer, który wykręcił kiedyś Crysis.
No. Ty, ale kurde, tak, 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 tak już? Oddajcie samolot.
No właśnie, już nam nie oddadzą, no.
O ja pierdykam. No, no, no był fajny, no był fajny, <laughs> także...
No był fajny samolot.
Także dobry wstęp do odcinka mamy, nie?
Na, napiszcie, to był fajny samolot w komentarzach.
To był fajny samolot. O nie.
No nie, no cóż, no dobra, trudno się mówi, tylko trzeba zejść teraz z tej góry. Ty masz jakiś kilof?
Tak, tam, tam jest... Kilof? Oczywiście, że mam.
To jakbyś mógł zarzucić kilofem, to ja sobie na szybko machnąłbym sobie inny kilof, bo tutaj chyba...
To sobie zrobię. To, to masz na dole tutaj, tutaj, tutaj.
Czy, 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 czy... A, tu mam, dobra.
Mhm.
Ciekawe, czy ja w ogóle za pomocą tego kilofa jestem w stanie rozbić, bo ja nawet nie wiem, co to za...
Samolot nam odleciał, nie?
Nie wiem, co to za materiały, szczerze powiedziawszy, co ja tu podnoszę. Tin ore.
No to ten najczęściej spotykany w modach. Ja go, ja go zawsze spotykam.
Tak?
Jak gdziekolwiek nie było modów, to zawsze na Tina trafiałem. Tiner, tiner, tiner.
A, a z tego da się zrobić jakiś kilof?
Nie wiem. Szczerze to nie patrzyłem.
Nie, no bo ja też bym sobie machnął, bo wiesz, no zostaliśmy teraz wepchnięci w wir wydarzeń niespodziewanych i musimy na szybko ogarnąć survivala. To jest po prostu, jak wiecie, jak, jak totalna apokalipsa dla youtubera.
No.
No i teraz no, no, no musimy coś...
Ale wiesz co jest dobre? Wiesz co jest dobre?
Co?
Że nad tą lawą nie zniknęliśmy, bo jakbyśmy spadli do tej lawy, to byśmy mieli...
No.
<laughs>
To byłoby dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie.
Tak, to, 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 to by było cudowne po prostu.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ty widzisz gdzieś coś, z czego mógłbym zrobić kilof? Oczywiście nie mówię tutaj o...
Tutaj coś jest dziwnego, ale nie wiem co to jest.
A nie, to jest chyba sól.
Tak? Tam też są jakieś bloczki.
Wiesz co to jest? To jest chyba sól. E, I czy to jest sól?
Cicho, koniu!
Tak, to jest sól.
Dobra, wiesz co? Znaczy, no zawsze możesz wykopać kobla.
Zawsze.
No właśnie, ale wiesz co, no kobel to tak, no nie wiem, no.
Taki biedny, mówisz?
No bieda, no nie jak na mody, no nie. Ty, a jeszcze drzewek tu zabrakło. Nie, no jest po prostu pięknie.
<laughs> Ale to dobrze, że dzień zrobiliśmy przed odcinkiem. Dobrze, że, że o tym wspomniałem, bo, bo byłaby lipa, nie?
Tak.
Ale tutaj jest drzewko jakieś. Ja je mogę ściąć, bo mam siekierkę, jestem przygotowany, mamy krówki, także jedzenie mamy pod dostatkiem.
O, krowy, krowy.
Także no widzisz, je, i na spokojnie tutaj przetrwamy. Możemy się tutaj osiedlić, na, na tej zatoce pirackiej na przykład. Tam, tam jak mamy oświetlone.
No a ta zatoka chyba była dosyć niedaleko, nie?
No, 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 ona była tutaj zaraz chwilę. O, cześć. Cześć, dzień dobry, jak się nazywasz? Halo, hej, cześć, cześć. Nazywasz się Paczator.
Tie!
<laughs>
No taki słodziaczek.
Paczator. Tutaj potrzebujemy może wełny trochę, czy nie?
E, wiesz co, no wełna nam chyba niepotrzebna, ale z nich wypada również mięso.
No tak. Mięso wypada.
O, żeż ty w dzwonek, patrz, ile tu jest krówków i tu jest pantera.
No.
Co to nie? To nie jest pantera, co to kurna jest?
To tamto, co ostatnio sprawdzaliśmy. Pamiętasz, co lecieliśmy się, pytaliśmy, co to jest?
Ty, a to nas nie atakuje.
No, da się to osiedlić coś? To jest jakieś ko kotopodobne coś.
E, kotopies. Ty tu...
Kotopies? To domek Bobiksa.
Tam jest...
Możemy go odbudować <laughs> albo dokończyć.
No, domek Bobiksa. Ale zobacz, ile krów tu jest w ogóle, to jest szok.
No. To jest krówna familia. O fuck, ale żeś się, ale żem się wrąbał.
Żem.
Żem.
Bo było krócej.
Yy, tak. Yy, czekaj, czekaj, gdzie, gdzie jesteś?
No, zabijam krówki po drugiej stronie e, Gubałówki. <laughs> Taki, taki żarcik.
Sucho! Masz może spadochron?
No, wiesz, zostawiłem w drugich spodniach.
Aha, dobra. Yy, daj kilo, bo tutaj nam się przyda.
E, Trzymaj kilofa.
A masz drugi, czy nie?
Nie mam, właśnie potrzebowałbym drewna.
A. To czekaj. Yy, drewna chcesz?
Mhm. No, no, no.
Mm, to ci tutaj rzucam. Yy, trzymaj.
No daj, no daj, no daj.
No trzymaj, trzymaj. Bo tutaj trzeba będzie jakoś efektownie zejść, wiesz?
No właśnie dlatego ja też muszę się przygotować do tego.
Mhm.
Dobra, czy ja mam wystarczająco dużo kobla? Mam wystarczająco dużo kobla.
Dobra, ja tu, ja tu hardcore trochę kopię pod siebie. Dobra, właśnie dwa serduszka.
Co ty wiesz o hardkorach? Zobacz, co ja właśnie czynię. Wytworzyłem sobie szybką wytwórnię kilofów na zboczu stromej góry.
No brawo, no. To, to teraz zejdź na dół, zejdź na dół.
Jest, jestem hardcorem.
No zejdź na dół, chcę to zobaczyć.
No zaraz.
Pojadając marchewką.
Zaraz, zaraz. Bo ja muszę tutaj, no muszę, no dobra, no. I tak z tego nie zrobię kilofa, i tak z tego nie zrobię kilofa zapewne.
Z soli?
No nie, to jest ten team cały.
Tin. A, bo chciałeś go przepalić, tak?
Z tego się chyba nie... No właśnie to zrobiłem. Przepaliłem i zaraz zobaczymy, czy wyjdzie z tego kilof.
A, no dobra, no.
Tam, dam, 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 taki, taki wuj.
Mhm. <laughs> Tino Trollo.
Ty no trollo. Dobra, to ja to zabieram. Mhm, bez kilofa to to będę zabierał dwie godziny. To zabiorę, zabiorę sam y, ten crafting table i schodzę.
No. Mhm. Opa.
Czekaj na asasyna, skok wiary.
To, to, to już, o, już patrzę, dobra, dobra. Możesz, możesz to robić, możesz to robić.
<laughs> Tak, dzięki za pozwolenie. Wiesz co?
No.
Jakbym nie przeżył? Nie no, przeżyję.
No, przeżyłeś.
Dobrze wymierzyłem.
Zabiłem dużo krówek.
Wiesz, ile ja mam już tych? siedem skór i dwadzieścia trzy placki. E, tfu, kotleciki.
Ja mam szesnaście skór. I dwadzieścia pięć.
Uuu, nice. O, Glizdor, hi.
No. Haj? Haj czy hajl?
E, no, ty już nie, nie wnikałbym aż tak bardzo.
<laughs> Oj, krówki.
E, wiesz co?
Fa-, fa-, fajną miałem, fajna była tu dzielnica krówek, została jedna krówka. Zostawię ją. Miejmy nadzieję, że się rozmnoży kiedyś.
A ja biegam jak poparzony i szukam czegoś, z czego mógłbym zrobić kilof.
A tam jesteś, dobra.
Ty, tu jest coś. Pożycz kilof.
Kilof? Już, już pędzę, lecę, pędzę, lecę, pędzę, lecę, pędzę, pendolino.
Znaczy, bo teoretycznie mogę z, z miedzi zrobić, ale miedziany kilof...
Rzuciłem. Mhm.
No nie wiem, czy chciałbym mieć miedziany kilof kiedykolwiek.
No ja też nie wiem, no.
Co to było? Bo wiesz, już pozapominałem, tak dawno kopałem, bo ja generalnie tam nakopałem tego strasznie dużo kiedyś.
No pamiętam, pamiętam.
Magnes. No nie, no z magnezu raczej kilofa nie uczynimy.
Ale to byłby dobry, kopiesz i od razu wszystko do ciebie leci, nie?
Ty, to, a to może?
No. To by było git.
Trzeba spróbować. E, ta drabinka jest mi na grzyba potrzebna.
Hop.
Co, co to było? Nie, fosforus. No z fosforu też nie zrobię kilofa.
Nie, to... Tamto to był cobble. Cobblestonen.
Ty, no, no nie zrobię sobie kilofa. Ale tu ładnie jest. Patrz tutaj, hono tu.
To nie jest ładnie, nie podoba mi się.
Jak nie?
No nie, no takie, takie, takie smutne kolory jesienne.
No, no tak, bo to są, to są te trujące bagna. E, a powiedz mi, gdzie była ta zatoczka z tymi, z tym piratem?
Chodzik. Yy, mam cię tam... No, do, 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 to chodź za mną. Chodź za mną, chodź.
No to idź, chyba pójdziemy tam się osiedlić na razie chociaż, nie?
No, będzie tam całkiem przyjemnie. I będzie super. Co nie?
Będzie superancko. Będzie bardzo odjazdowo.
Czekaj, ja tu marchewy jem. No, no, mówiłem czekaj, to przyszedłeś do mnie, no. <laughs> Nie, nie, znaczy ja mam kotlety, ale, ale marchewek...
Co, a chcesz trochę kotletów? Ósm-
Mam, mam za dużo na skyblocku i z przyzwyczajeniem marchewki, wiesz?
Cześć, krówko.
Hop, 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 no, wsk-, no,
No parkurowiec.
<clears throat> Taki, taki parkurowiec, no. Na, na jeden klocek nie potrafi wskoczyć.
Hm. O, a to co? Co, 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 co tu jest?
To, to coś, po prostu coś. Potrzebujesz trochę tego materiału?
Nie, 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 nie.
Mam nawet czarną skórę.
Masz czarną skórę?
No w ekwipunku, nie na sobie.
Aha, myślałem, że nie, bo to jak cię ostatni raz widziałem, to było wszystko z tobą w porządku. Dlatego...
Dalej jest wszystko w porządku. O, tu mamy jakiś pseudozameczek.
No jak, to jest domek Bobiksa kolejny.
Ale nie, on jest taki, on jest taki bardziej na poważnie, wiesz? Bo zobacz.
Aha.
Zobacz, zobacz, zobacz. Czekaj, zobaczmy.
No tamte były bardziej tak na Bobiksa, a to nie.
O, nasionko biorę. No dawaj nasionko. No nie chcesz?
A ty chyba ktoś tu był.
Nie, wiesz co, tam jest po prostu... Tam jest rzeźnia. Jak tam pójdziesz, będzie rzeźnia. Chcesz do rzeźni?
No idę zobaczyć, co tu się dzieje. Macham już mieczem na wszelki wypadek. W razie gdybym zaraz...
Okej, idę tam. I trzymam pochodnie.
What the fuck? What the fuck?
Co?
Ty, co tu jest? Ale tu jest dziko. Creeper! Uwaga!
Już wiesz?
Ale, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że tutaj są jakieś korytarze w ogóle.
Ojoj. Tak, tak.
<gasps> Tu są jakieś skrzynie.
No są skrzynie, ale tu jest przez, przesrane.
Endermany. Ale tu, ale tu kurna! Ale akcja. Taka akcja, żeby dał piątaka.
Przez chwilę jak tu wbiłem... Oj, prawie jetkę walnąłem. Tu jest... E, dobra, to sobie zabiorę, to też sobie zabiorę.
Hmm.
Płyta, to też sobie zabiorę.
Kurna, ile tego tu jest.
To są całe zbroje, wiesz? No ja mówię, że to jest przesrane miejsce.
No dobra, ale...
Takie troszkę. Ja stąd proponuję wyjść.
Kurde.
Wow, wow, wow.
Tak, zdecydowanie. Ja, ja też proponuję stąd wyjść.
Z obu stron mnie naparzają. To jest, to jest, to jest materiał na inny odcinek, stanowczo, nie?
Tak, ale można by się tu przejść w ogóle do takiego miejsca.
No ale tego jest sporo, sporo. Trzeba wypatrywać domków Bobiksa. Dobra, jedę na górę.
No. No ja już jestem prawie na górze.
Mi miło było.
No nie, no jest to niebezpieczne miejsce, ale jakby się... Uuu, trzeba iść spać. Jakby się uposażyć w jakieś y, takie porządniejsze sprzęty i pójść na przykład we trójkę z Ulą i każdy pójdzie w inny korytarz, żeby nie nachodzić...
No. Mhm. Nie, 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 nie. Tu trzeba, trzeba razem chodzić, wiesz? To jest naprawdę chaos. Raz byłem z Ulą, tak bez odcinka. Gdzie jesteś? A tam jesteś.
No.
Bez odcinka to ci powiem, że to skończyło się y, tym, że y, no Uli się, się, się umarło, y, mi się prawie też umarło, jakoś przeżyłem. Mm, post, potraciliśmy itemów trochę, bo to wiadomo.
No, no.
Patrz, załapał, że w kimono, kurde. Czekaj, jak tutaj? A dobra, dobra, dobra. Chodź, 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 chodź.
A gdzie, gdzie mam iść, gdzie mam iść, gdzie mam iść, gdzie mam iść? Gdzie ty jesteś?
Tutaj, tutaj.
Jestem obok tego drzewka z...
W prawo, idź w prawo, idź w lewo, za tobą.
To, to czekaj, czekaj, czekaj.
No i do domku Bobiksa.
Aha, dobra, no idę do domku Bobiksa.
No, to, to, to będzie najlepiej.
A, jesteś w domku Bobiksa.
I teraz tutaj wyjdźmy tym wyjściem.
Wiesz co, żeby zacząć grać porządnie w C S a, bo mnie tak hejtowali za ostatni odcinek, że Matko Bosko, to zmie...
No, ja nie nagrywam C S a.
A ja właśnie nagrałem jeden odcinek tak, żeby zobaczyć, no i hejt oczywiście nieziemski, no bo jestem lamą.
No. Mhm.
No jestem lamą, no co tu będę ci mówił, dopiero mam jakieś pięć tysięcy tam wymian zabójstw, wiesz, dwa i pół tysiąca zabójstw, dwa i pół tysiąca yy, śmierci, deadów, także jeszcze sporo przede mną, ale no właśnie, właśnie ostatnio do, do, do czego dążę, dostałem już y, trzeci stopień i wreszcie mogę wejść na turniejówki.
Deadów. No. A, gra, a grasz sobie te turniejówki? Mhm.
I zaczęło mi niebo lepiej iść, jak zmniejszyłem czułość z piętnastu na cztery i pół.
No widzisz.
Nagle headshot za headshotem walę i kurna na turniejówkach drugie miejsce teraz zająłem.
I, ta, i tam raporty lecą, nie? Dobra, może tu, tu nie wchodzimy.
No. No nie, za...
Mam, mamy coś do podsadzania się?
co to za dźwięk?
Dobra.
Mhm, ale ja nie mam.
To, to za mną zburzysz, ok? To już, to już możesz tam burzyć.
No dobra, to ja sobie jakoś poradzę.
Tak?
E, czekaj, mam tu ziemię. No, jest ten kawałek podłogi.
No. Widzę, widzę, widzę. O, już.
Dobra.
Dobra, idziemy.
Jej. To drewno jest paskudne.
Już. Tak. Jest creepy.
Mhm.
Ale, no, ale, ale co tam?
Krówki, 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 krówki.
Co ty masz krówkową manię?
No bo ja lubię krówki zabijać. Krówki są spoko. Ty, co to jest?
Co?
Meh.
To, to jest goat.
Koza.
Uważaj, bo jak ci walnie z tego, z bani, jak ci z bani wywali, to odlecisz na tysiąc kratek.
Koza by się uśmiała. Wow, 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 wow.
O, czekaj, bo to są dziki. Dzikie dziki. Także ci powiem.
Dzik jest dziki, dzik jest zły.
Dobra, są te, są te drzewka, które mieliśmy, także idziemy dobrze. Idziemy dobrze, cały czas do przodu. O, tutaj coś jest. Halo, halo, dzień dobry.
Dzik ma bardzo ostre kły.
O, tu, tu są te pułapki. Czekaj, czekaj.
Tylko uwaga na te, na,
Nie wchódź, nie, nie wchódź, nie wchódź, nie wchódź.
na, na właśnie na, na pociągaczki.
Dobra.
Już?
Tak, tak już. No, jakieś fajne rzeczy tutaj są, że ci powiem.
O, płytki.
No, płytki.
I diamentowa zbroja dla kunia.
No, są na, name tagi.
Diamentowa zbroja jest spoko. Name tagi.
One się łączą? O, łączą się, to zabieram.
To ja zabiorę płytki. Wiesz co, w ogóle można było się paru śmieci pozbyć, jak już tu jesteśmy.
Mhm. No jak chcesz, to się pozbywaj.
Um,
To, to masz tu dzika. Pum, pum, pum. Dobra.
to mogę wyrzucić. Bamboo sapling. Nie no, bamboo sapling zostaje. No jak? No proszę cię. Purpose, no ty głupku. Dobra.
Chodźmy.
A ty nie da się rozwalać tych czaszek, nie?
Chodźmy na górę. Co, co, co?
Nie da się zabrać ze sobą tych czaszeczek, co tam na dole były.
Których?
No tych główek szkieletów.
A, główki. No, no co poradzę, no.
No co zrobisz? Nic nie zrobisz, takie życie.
Proponuję na tą górę wejść. Tutaj, tutaj, tutaj.
A ty wiesz, gdzie idziesz, czy tak?
Hop. No ja wiem. Myślisz, że ja nie wiem?
Czy, czy ci się wydaje?
Jestem pro, pro master of disaster, nie? Chodźmy.
Woo!
Hopsi, hopsi, hops. Hops.
Hopsi, hopsi, hopsi.
Hopsi, hopsi, hops. Da się wejść na górę bez zniszczenia, jak idziesz za mną.
No właśnie, y, ja tak wszedłem zupełnie bez niszczenia.
Mhm. O, ptaszek. O, wąż. Dziki wąż.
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 Mhm, przez S I O N.
O, właśnie go zdeptałem. Muszę uciekać. Gdzie biegniesz?
No nie wiem, y, biegam jak szalony, bo tu boję się wążów.
No to dobrze. Dobra, tu jest ten fajny lasek.
No spoko. Skur...
Był fajny lasek. Jest...
A musimy, musimy zejść na dół?
Tak? A chyba że górą chcemy obejść, ale tam i tak będziemy musieli...
King in the jungle!
<laughs> Łupa!
Nie doleciałem.
Widziałem. <laughs>
I zostało mi pół serduszka.
To masz farta.
No.
Wbijaj na górę. Ja pierdykam.
Masakrella.
<laughs> Cieszę się, że masz zbrojkę, nie?
No, już ledwo, ledwo tej zbrojki mam, bo się trochę rozlata przez tego typu numery. Wiesz, a skąd te Crysisy wzięły w ogóle mm, bawełnę?
No. Co? Bawełnę? Nie wiem. A to nie jest bawełna?
Bo przydałaby nam się. Nie, to są właśnie te grzybki.
Nie, to są grzybki. Nie wiem, może po prostu może jako jakiś kwiatek to rośnie, to się ścina i później coś tam jest. Trzeba oblukać, bo wiesz, Crysis te mody wgrywał, nie?
No i cwaniak, wiesz, wgrywał, każdy po kolei sprawdzał, a potem wszystkie nam wrzucił i bawcie się.
No i tak, hej, siema. Witamy w piekle main modowych.
<laughs> Nie, no ja już w miarę zacząłem ogarniać te mody mniej więcej, o, o co tu chodzi z nimi, gdzie, co i jak.
Mhm. No. No ale jak się często gra, to co innego niż włączysz sobie raz, później nie grasz pół roku. O, chcesz się bić? Ziutek? E, nie.
Ja myślę, że generalnie zanim otworzymy ten serwer dla widzów, chociaż obiecujemy, że go otworzymy i obiecujemy, że go otworzymy, ale w końcu go otworzymy, to myślę, że jeszcze tak kilka modów się dogra, nie?
Mhm. Tak. To przydałoby się, bo według mnie jest za mało tych modów. O, koń w budynku.
Mhm.
Lol.
No to stajnia jest w takim razie.
No. A z...
Ty, bo tu nawet trzy konie, cztery konie.
Tu nawet... No, jest mały, kurde, tu jakieś się odwala.
Ty, tu jakieś zejście na dół jest.
No tam też ci nie polecam schodzić, wiesz?
A co tam jest?
No, tam też coś jest niedobrego.
A idę zobaczyć.
Okej. Konie, nie chapać na mnie.
Niech się, niech się dzieje przygoda.
Jak się bawisz?
Ojoj. Jak się bawić, to się bawić. Ale coś tutaj bardzo głęboko trzeba iść.
No dobra, to też idę, bo może to nie to, o czym myślę.
No bo tutaj idę już bardzo głęboko.
Pum, pum, pum. No ja też, uwierz.
Wow.
Idę, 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 końca nie widać.
No i to jeszcze długo go nie będzie widać, powiem ci, bo jeszcze na, przez fragment z wodą przejdziesz i w ogóle.
No. What the fuck, <laughs> widzę to. Jakim cudem?
Wiesz, ja już jestem na czterdziestce i dalej idę w dół.
Dobra. A to tam trochę woda pom- pomaga.
What the fuck, co tu się kurna dzieje? Ty, tu masz kolejne takie... Nie, dobra, to jest taka kolejna taka salka, jak była tam chyba.
Tak, sala treningowa.
No chyba tak.
No. Ty no ostro tutaj.
Nie wiem, schodzimy tam?
E, nie, to, to też jest miejsce na inny odcinek, kiedy chcemy się podrudzić w takim bajzlu, ale troszkę mamy pecha teraz <laughs> z tą wodą.
Czekaj, a nie da się ich gdzieś zatamować?
No niekoniecznie, byśmy musieli dopiero do jej źródła dotrzeć. A, no, oh shit. Teraz, teraz to już się trudno zaczyna. No teraz to już bardzo trudno, jak nic nie widzę.
No idź, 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 to idź pierwszy.
Dobra, idę, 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 idę. Nadciągam wodo. Chyba że czekaj, czekaj, czekaj.
Przygodo.
Yy, masz kilof? Przekop się na górze.
No. I wpływamy.
A, ale po co?
I wpływamy.
Aha, no tak, no tak.
Tak będzie better.
Pane.
I super.
Szczwane.
<laughs> Tutaj, tak, dobra.
E, czekaj, aha, bo to stąd cieknie. E, to, to nie ma no chance, żeby to zablokować.
Nie ma tragedii, już, już jest spoko. Teraz, teraz tylko jakoś się stąd wydostać.
Dokładnie.
Ja mam fajną technikę na to. Nie muszę myszką latać dookoła, także, także jest jak najbardziej fajnie. Pyciem, pyciem, pyciem.
No ja też takie, e, trochę makarenę tańczę.
Mhm.
E, makarena.
Aż się koń uśmiał.
Mm, no.
<laughs> O, jestem. E, czekaj.
Dobra, chcesz brukselkę?
E,
A na deser brukselka, no i kamikadze boski wiatr nie ma przebacz.
bierę. Bierę to. Zjem sobie stejki. Dobra. E, gdzie idziesz?
E, no, no tak, no, już idę za tobą.
No. No, kolejny. Tutaj chyba spawnery były.
Matko bosko, co tu się stanęło się?
Wow! To się wrąbałem do wody. Ale, ale jestem.
A gdzie ty jesteś?
Tutaj, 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 tutaj. Mówiłem, że się wrąbałem.
Dobra, dobra, dobra. Wiesz co, bo ty masz takie kolorki, że przypominasz mi drzewo.
A, dzięki.
No bo to ta zbroja, no.
No. Ale jest dobra, kurde. Postawiłeś ją na wystawę, a ja sobie zabrałem.
No jest kozacka.
Hop. I na dół.
No to tak ona chyba ma tyle co diaksowa, nie?
E, jak teraz mamy całą nałożoną, to brakuje jednego tego. Pancerza.
Aha, czyli trochę gorsza od diaksowej.
Nigdy nie wiadomo, no nie?
No tak, bo to może być jakieś ukryte.
Bo, bo, bo nie napisali ile, bo to ma prota, ani nic. Oj, shit!
Ile ma?
Halo, spadłem.
<clears throat> Masz.
Ci dzięki.
Da, dałem ci te. Wow! Mhm.
Dobra, ja tutaj...
To, to żem zrobił.
A tutaj e- ewakuację zrobiłem. Marnując pochodnie. Ale idziemy dalej.
No idzie ten...
Ty, zobacz to, widzisz? Widzisz to?
No.
Widzisz? Patrz, patrz. Wow! <laughs>
A, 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 ale... No nie, no dobra, no.
Tak, tak. Po prostu, nie?
<laughs> No dobra, no.
<laughs>
Przecież ja, ja nic nie mam przeciwko, no.
Dzisiaj mam jakieś głupie fazy, nie pytaj.
Nie no, ja tam jestem za.
Po prostu jestem szczęśliwym człowiekiem, bo zamknąłem konto w banku, który mi zabierał hajs za nic. Także jestem szczęśliwy, bo co miesiąc będę miał dwadzieścia złotych więcej w portfelu.
O, no to spoko. Ja też dzisiaj właśnie zamknąłem pewien etap w swoim życiu, ale to, to może po, poza nagraniem.
No. Ale, ale, ale to, to, to nie na odcinek, ale ja wiem, o co chodzi, bo ja jestem ciemnowidzem, także spoko, jasnowidz to przy mnie to nic. I ja wiem, o co chodzi, także G, G, G W P.
A gdzie ty jesteś w ogóle? Bo trochę się...
Ja za tobą cały czas.
A za mną ty idziesz.
<laughs> Tak, takiego trolla ci puściłem, wiesz?
A ty, czyli ty nie wiesz, gdzie jest ten statek?
Co?
Ty nie wiesz, gdzie ten statek na tą chwilę jest?
Wiesz co, ten statek już był, ale, ale, ale nie pytałeś, to ja poszedłem dalej, wiesz?
Ach. Aha, rozumiem. Nie, no spoko.
Nie no, a, ta, a tak naprawdę to ci... Spadłem? Nie, lol. Pff.
<laughs>
No mówiłem, że ciemnowicny. Jeszcze nie spadłem, powiedziałem, że spadłem i spadłem.
O!
Potrzeba jedzonka?
Nie, ale...
Nie? Ale żeby ktoś inny nie miał, tak?
No dokładnie, no ja jestem Polak przecież.
O! Ty! Koza mnie atakuje.
Dobra, chyba przydałoby się położyć spać.
E, tak, dobra, ja tu mam łóżeczko. E, kładę łóżeczko, światełko. E, spać!
O, jego nie ma już na serwerze.
Raz, raz. Nie ma go?
No.
A to dlatego tak wcześniej. <laughs> A on wszedł się przywitać i uciekł. Kurde.
No tak, mniej więcej.
Co ten Glizdor?
To kuniu umiera.
Tak?
Uratujmy kunia. O, uratowałem kunia.
No i on...
Powinien mi być dozgonnie wdzięczny.
On ma cię w dupie pewnie.
Czyli do jakiejś za pięć minut.
Co?
No, powinien mi być dozgonnie wdzięczny, czyli za jakieś pięć minut.
Jak ogarnie? Szukaj mnie, szukaj mnie, szukaj mnie. Aj. <laughs>
<laughs> Ta, takiego trolla chciałeś mi sprzedać?
No.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie wiem, gdzie my idziemy, szczerze powiedziawszy. I...
Gdzieś tam są te góry. Prawdopodobnie za tym będzie nasz statek.
Tak?
Prawdopodobnie. Nie mówię, że na pewno, ale jest taka możliwość.
A ten statek przypadkiem nie był przy tych czerwonych liściach gdzieś?
Nie pytaj, nie wnikaj. Hashtag... Tak. Hashtag tak.
Hashtag tak. No.
O tak, o tak. O, o, o tak. <laughs>
Dłużej się wymawia hashtag niż to, co za hashtag.
Niż to, co zna. Dokładnie. Dokładnie tak.
Ale będziemy parkurować.
Mówisz? Parka.
Oj! Z film wtraciłem.
Hop, hop.
No tak.
Kiedyś takiego typa znałem, który nie mówił parkour, tylko parka.
A to parkour, to jest takie, wiesz.
A nie, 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 że parkour, tylko po prostu parka i tyle.
No to, bo to wiesz, no czas, czas.
Dobra, mamy, mamy tutaj kawałek Oceana.
Ale ja tam jeszcze nie jestem.
A no widzisz. Bo ja byłem y, taki większy parka i tu już jestem.
No właśnie. Ty jesteś lepszy parka i po prostu masz parkę.
Park. Ale, ale nie szparkę, nie?
No no. Oj, przestań.
<laughs> Dobra.
Dobra, ty, a ty znowu za mną.
To jednak nie tutaj. Nie, niepotrzebnie wchodziliśmy tutaj. Zadowolony? Ale, ale zobacz, co możemy zrobić.
Tak, czyli to jednak...
Możemy polecieć na dół, tylko uważaj przy skakaniu.
Wiesz co? Nie dolecę. No leciałem.
A, uważałeś.
Ja to jestem mistrzem w lądowaniu twardym.
Kurde. Ale bez kitu mogłem sobie kordy zapisać tamtego, bo już teraz nie znajdziemy. Sorry.
No teraz to już jest za późno.
Trzeba będzie odcinek oglądać, jak odpalałem kordy.
No co ty, no.
A pewnie jak tam będziemy następnym razem, to już będzie otwarte dla wszystkich i tam ktoś już będzie miał swoją działkę i będzie chłe, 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 chłe.
Ale to mogę u ciebie obejrzeć ten odcinek, bo u mnie to nudny.
Czemu?
No bo tak... Bo to to samo.
Eee, jesteś tam?
Jestem. A ty gdzie jesteś?
A, a ty gdzie jesteś? A ty tam jesteś.
Ja, ja, a ja jestem...
Jestem po drugiej stronie globu.
Tak?
Już tam do ciebie płynę.
Jak płyniesz?
Lub. Już jestem. Hops, hops.
A, tu jesteś.
Jestem. Dzień dobry. Wiesz co, to, pro...
Tutaj...
to może być tam, wiesz, bo teraz jesteśmy w takim...
No.
O, tam jest statek piracki.
Holy fuck.
Widzę go, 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 widzę go.
Naprawdę go widzisz?
No widzę go, ale to chyba jest taki na otwartym morzu, wiesz?
No tak czy siak, no to wiesz, no już.
Ale, ale jest statek.
Wiesz co, może łódeczkę sobie zrobimy?
A masz crafting table i odpowiednią rzecz na łódeczkę?
Mam. Mam.
To, to, to poproszę.
Jak się robiło łódeczkę? Tak się robiło łódeczkę.
Mhm. Już masz dwie, czy bo już mam gotową?
I tak. No mam już dwie, tak, już jest gotowa.
Dobra.
Mhm, i podniosłem ją z powrotem. Trzymaj.
Dziękuję.
Masz jakiś siekier?
Siekier?
No, siekier up.
Trzymaj, rzuciłem. Rzuciłem, już tam płynę. Łe, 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 łe.
Dobra.
Widzę cię w oddali. No to jest na otwartym, czyli, czyli się zgubiliśmy.
No ale to, to dobra, no do, do, cel w pewnym sensie został osiągnięty, tak?
Tak, statek piracki odnaleziony, tak? Tylko kurde, wydaje mi się, że tamte góry, bo to było przy górach, no nie?
Mm, to było w takiej zatoczce i to było tam, gdzie były te czerwone drzewa, tak mi się wydaje.
Czekaj, ja, ja sobie popłynę na zwiady, wiesz?
A ja idę, a ja idę zwiedzić statek, no co ty?
Tu, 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 tu. To idź oblukaj, może coś fajnego znajdziesz.
Bo mamy dwadzieścia modów, wiesz? Tak właśnie, tak, tak przeczytałem właśnie, tak.
Mhm. Tu też, też mam jakąś zatoczkę, wiesz, fajną, ale bez statku. No dobra, nie jest taka fajna jak tamta, no to, no sorry, bo tamta była naprawdę genialna. Co nie?
Holy fuck, holy fuck, fuck, fuck!
Co, potworki tam są jeszcze?
O ja pierdziut!
<laughs>
Jak ja zaraz nie padnę, to będzie git majonez.
To?
Dobra, rozwalam spawnery. Trzeci rozwalony spawner.
What? Ja wiem, że... Nie, nic, dobra, ja już tam lecę, ja już tam lecę. Ogarnąłem się, na jakich kordach jesteśmy.
A... Czekaj, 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 bo to proszę.
Musieliśmy w pewnym, w pewnym y, punkcie podróży skręcić i to tak o dwa tysiące kratek.
Wow, dostałem w plecy, dostaję, dostaję w plery.
Słyszysz?
No.
Nagle znaleźliśmy się na jakichś dziwnych strasznie kordach.
A jak myśmy to uczynili?
A nie wiem, nie mam pojęcia, ale właśnie to zauważyłem.
Aha, ty już jesteś tutaj, no dobra.
Tyk, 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 no.
Czyli, czyli płyniemy do tamtego miejsca, czy nie?
A to ja dalej kilofu nie mam. Wiesz co, bo i tak już mamy du- dużo odcinka, to może w następnym <laughs> poszukamy.
No dobra.
Ewentualnie już możemy do domu wracać. Wiesz?
No to możemy powolutku wracać do domu albo coś.
No, ja później już się coś ogarnę, bo jeszcze mi jeden odcinek został, a kolejny to już będzie po zapasie. Coś, coś mnie bije.
Jakbyś się odsunął, jakbyś się odsunął, to bym rozwalił ten spawn.
Dobra, weź go, bo ja go nie mogę po prostu. No nie mam do niego słów.
Hmm.
<laughs> Jest taki.
Cyk, myk.
A ty co tu się palisz, co? Podziemny biambiak. O, cześć. Wiesz co, jeszcze jeden jest spawner, tylko on też jest ukryty. O, właśnie tam, gdzie go rozwaliłeś.
Gdzie, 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 gdzie? Aha, no widzisz.
Także, no.
Już rozwaliłem wszystko.
Kolejni piraci powstrzymani przed, przed atakowaniem naszej dzielni.
Dokładnie.
<laughs> Co nie? No. Dobra. Y, to... To ja spadłem. Co robisz?
No to chyba, chyba kończymy, nie?
To, no to chodź na, na F pięć. Ściąg-, ściągnę hełm, żeby było widać, że to ja.
No, pięć.
It's me, Mario. Y, sorry, it's me, Vertez, nie jojo. Y, co, zgub-, co zgubiłeś? A nasionka. Dobra, także <laughs> dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobał odcineczek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, subnijcie Purposa. Jeśli ogląd-, obejrzeliście do końca, to, to, to teraz zapraszam do Purposa na odcinek.
Dziękuję.
No, dzięki za oglądanie, hej hej i, i cześć.
No hej.
No, papa, hej, no, witam, cześć, pa, hej.